Siema, witajcie w trzecim odcinku Smart. Dzisiaj pokażę wam 4 miejsca do budowy camp, ale za to bardzo unikatowe, ponieważ dają nam one możliwość wybudowania dwóch jednostek wydobywczych różnych surowców. Z tej strony dworkop_elo, z Krypty 76 PS4 Polska. Zapraszam do oglądania. Dzięki za wsparcie Olo, decibella_elo i Bethesda Softworks.
West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads.
Pierwsze miejsce znajduje się niedaleko Krypty 76, a dokładniej na północ od latarni. Prócz możliwych do wydobycia miedzi i stali, mamy bardzo ładny widok, jeżeli zdecydujemy się tutaj ulokować. W drugiej lokacji mamy możliwość wybudowania jednostek wydobywczych, również jak poprzednio, dla stali i miedzi. Miejsce te znajduje się delikatnie na wschód od Watogi, na żurawinowym trzęsawisku. Kolejnym punktem programu jest Toksyczna Dolina, a dokładniej teren na południowy zachód od krateru. Jeżeli zdecydujemy się tutaj osiedlić, zyskamy możliwość wydobywania śmieci i ołowiu.
Ostatnia miejscówka znajduje się na południowy wschód od Opoki i jest znana niejednemu z nas, ale warto ją sobie przypomnieć. Miejsce, w którym wydobywać możemy kwas i ołów. To tyle na dzisiaj. Dzięki, że mnie oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia i zobaczenia w Apalachach. Elo!